Którym nastąpi grande finale. Ale pięknie wyglądacie. Proszę Państwa, przed Wami zespół Firemoths, który w zeszłym roku zaprezentował różne gatunki ciem z wykorzystaniem swojego artystycznego widowiska. W tym roku nasze ogniste motolotnie przedstawią kultowe utwory muzyczne z motywem kolorystycznym, korzystając ze swojego pirotechnicznego medium. Wezmą w nim udział również drony Spectalite. Za chwilę zobaczycie, w jakim celu. Nim ćmy rozpoczną sekwencję, pozwólmy się im przedstawić.
Tym Jak to była bomba. Słyszałeś?
Motolotni, dronów, pirotechniki do takiej, która porusza każdą częścią naszego ciała. Fire Moths. No to malujemy. Proszę bardzo, żółty, niebieski. A kolory prezentują Fire Moths. Rok temu ten sam zespół przedstawiał różne gatunki ciem. W tym roku różne barwy i kolory. Malujemy świat kredką ułożoną z dronów, wiszących oczywiście w powietrzu.
Ale w koło jest wesoło, człowiek pracy małpa w zoo. Puste pole za stodołą, młot naprawia, ale jazz, jak naprawdę jest nikt nie wie. Korwin kryje dziurę w drzewie, elektronika nie lewie, a bije, ale jazz.
Zmieniamy kolor. Jaki będzie następny? Był żółty, niebieski, a teraz czas na kolejną barwę. Zwróćcie Państwo uwagę na formacje, które tworzą drony. Precyzyjne ustawienie, wiszą w powietrzu. Mimo bardzo niewielkich rozmiarów zabierają na swój pokład mały ładunek pirotechniczny. No a energia zgromadzona w ich bateriach pozwala na to, by wyświetlać różne wzory. Cóż to?
Kolejna barwa na naszym koncie, tym razem kolor czerwony, czerwony jak serce i czerwony jak kola, korale, koloru koralowego. Mam nadzieję, że powiedziałem to dobrze. Fire Moths, szanowni państwo. Mamy dwa X-y, tym razem niebieskie.
Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba.
Fire Moths prezentują kolekcję kolorów Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Żółty, niebieski, czerwony, niebieski jak niebo. Kolejny kształt wyświetlony na niebie. Co to będzie? Co tym razem? Co oznacza tajemnicza litera A? Posłuchajmy.
Ananas? Co jeszcze na A?
Ananas. Arbuz!
Aha.
Auto!
O.
Twój normalny dzień zawsze black and white. Twe kolory to zawsze black and white.
Szanowni Państwo, wielkie brawa! Fire Moths i kolekcja kolorów, letnia kolekcja kolorów zaprezentowana premierowo tutaj w Lesznie. No przyznam szczerze, że kiedy czytałem opis ich pokazu, nie do końca dowierzałem, że są w stanie dowieść to, co obiecywali. Absolutnie przerosło to moje oczekiwania. Fenomenalny pokaz rok temu, bez dronów, bez tej liczby kolorów i wszelkich fajerwerków. W tym roku naprawdę daje, dali czadu i mam pewne obawy, czy w związku z tym Flying Dragonsom uda się Dogonić ich kolegów latających na motolotniach. Jestem bardzo ciekaw, co motoparalotniarze z Flying Dragons Team zaprezentują nam w tym roku. Ich pokaz synchronizowanego czy synchronicznie sterowanego oświetlenia na paralotniach, na ich czaszach i koszach napędów robił zawsze wrażenie. Ubiorów także grube, naprawdę grube kilogramy pirotechniki. Ci faceci latają na, przypomnijmy, wykonanych z materiału syntetycznego, łatwopalnego paralotniach. Do tego startują z nóg, mając na plecach około trzydziestu do czterdziestu kilogramów samego silnika z paliwem, a do tego zabierają jeszcze po kilka kilogramów materiałów pirotechnicznych, które wybuchają im na nogach, na rękach, no bo tak są zamocowane. To są naprawdę faceci absolutnie szaleni, ale wszystko to robią, bo mają na celu jedno: zachwycić publiczność. No i na to czekamy. Na to mamy nadzieję. Na razie widać, że są już w formacji, na razie światła wyłączone, żeby nie odwracać Państwa uwagi od lądujących ciem, czyli Firemothsów. Najpierw poczekamy na wylądowanie motolotni, a natychmiast później rozpoczniemy pokaz Flying Dragons, po którym nastąpi grande finale. Niezwykle energetyczny i emocjonujący finał dzisiejszego programu.
Co się stało?
Cały czas czekamy na wylądowanie ciem.
Ja już siadam.
Lądują motolotnie. Fenomenalny pokaz Firemothsów. I tak jak wspomniałem, jeszcze paralotnie. Paralotnie są najwolniejsze z tego wszystkiego. One naprawdę wolno latają. Jeżeli lata się wolno, to jest naprawdę duży problem z utrzymaniem formacji. Jeśli jedna paralotnia w którymś momencie się spóźni, to ma za mało mocy, żeby wcisnąć gaz do dechy i dogonić pozostałe. Te pozostałe paralotnie muszą leciutko zwolnić, ta musi troszeczkę przyspieszyć, ale to wszystko jest proces, który trwa. I cała ta misternie tworzona formacja, która, jak widzieli Państwo, utrzymuje się w powietrzu już od ładnych dwudziestu minut, musi znowu się zsynchronizować. My tymczasem czekamy na znak, ruszy muzyka, a po muzyce program. Cały czas czekamy. Mamy połączenie z pilotem i słuchamy powitania.
Wieża, zaczynajcie. Wojtek, zapowiedź.
Sygnał, czekamy na pozdrowienie z powietrza. Szanowni Państwo, ostatnie chwile, kiedy cokolwiek widać odcinającego się na tle rozświetlonego jeszcze nieba.
Z tej strony grupa Flying Dragons Team z Krakowa. Cieszymy się, że możemy z wami świętować tą lotniczą imprezę pełną magii. Bawcie się dobrze, zarówno dzisiaj, jak i jutro. I klasycznie, do zobaczenia na dole. Hej!
No to do zobaczenia. Oczywiście wiem, że dacie czadu, kiedy wylądujecie, a teraz co? Światło, muzyka, zaczynamy? Tak, to ten utwór, który doskonale znamy z poprzednich lat. Rozwija się bardzo spokojnie i bardzo powoli. Ale proszę nie dać się zwieść. Będzie głośniej, szybciej i bardziej intensywnie. Flying Dragons w Lesznie na Antidotum dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Zagadałem. Nie boli gardełko, mogę pięć. A mnie boli gardełko, więc i mi boli. Gałosala. Dolar dostaje, Tymek dostaje. Ej, to nie staje miłe. Fifi masz. Mama, mama, masz. Tora dostaje, Fifi dostaje, tor. Fifi tor dostaje. Fifi Dolar dostaje, Tymek dostaje. Sama dostaje, Fifi najbardziej. Ej, co ja robię? Fifi, chodź. Najbardziej dostał.
Jest, tak jest, proszę Państwa, te oklaski są absolutnie zasłużone. Jeżeli macie taką ochotę, zawsze możecie wyciągnąć telefony, włączyć latarki i poświecić do chłopaków tam w górze, żeby mieli świadomość przed jak liczną publicznością i jak zajaraną ich występem publicznością występują. Ależ to wygląda pięknie. Rany. Ale pięknie wyglądacie. Wow! To robi niesamowite wrażenie. Dziękujemy Wam pięknie. Jesteście najwspanialszą publicznością. Jestem pewien, że wszyscy piloci podpisaliby się pod słowami, które teraz powiem, że występowanie dla Was to absolutny zaszczyt i przyjemność. Mówię za siebie, mówię za Marka, mojego współkomentatora. Mówię za wszystkich nas, którzy długie tygodnie i miesiące przed rozpoczęciem tych dwóch intensywnych dni w Lesznie pracujemy nad tym, aby to widowisko było naprawdę ważnym wydarzeniem w waszym kalendarzu.
Flying Dragons, ostatni zespół, który dziś występuje. Ale, ale zapewniam, że to nie koniec atrakcji. Coś, czego jeszcze nigdy nie było. Grande finale, jakiego nigdy jeszcze nie zaprezentowaliśmy tutaj w Lesznie. I już za mniej więcej dziesięć minut. Tymczasem już za chwilę lądować będą Flying Dragons. I okolice, stąd właśnie nazwa zespołu, który ustanawiał od kilku już lat standardy w tym, jak powinny wyglądać pokazy na takich właśnie imprezach. Imprezach, które mają promować lotnictwo, mają promować frajdę płynącą z unoszenia się nad ziemią. Przepiękne pokazy zaprezentowane przez kilkadziesiąt grup i zespołów od godziny piętnastej dziś do dwudziestej trzydzieści. Do tej dwudziestej drugiej trzydzieści mamy jeszcze trzy minuty, a do grande finale pewnie trochę więcej. Poczekać musimy na lądowanie smoków. No i zanim zaprosimy Państwa na ten wielki, huczny i spektakularny finał, może warto, Marku, podsumować to, co działo się przez ostatnie godziny. Ważna informacja, my ją powtórzymy raz jeszcze dla Państwa, ale warto przypomnieć już teraz, że mamy dla Państwa transport, który pomoże Państwu wrócić do domu. Transport, mianowicie najpierw darmowy autokar, który zabiera uczestników pokazów na dworzec w Lesznie. Ostatni taki autobus odjeżdża o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć. Ostatni darmowy pociąg jadący w kierunku Poznania odjeżdża z dworca Leszno o godzinie zero piętnaście, a ten w kierunku Wrocławia o zero pięćdziesiąt dwa. To tyle, jeśli chodzi o komunikaty techniczne.